Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z teorii pytań widzów na temat F NAF, więc już zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Endera. F NAF cztery to syn dziecka, który zginął w buzi Fredbeara, więc czemu w tym śnie jest Nightmare Marionetka, Nightmare Balloon Boy i Nightmare Mangle? Za czasów Freddy Family Diner oni nie istnieli. Po pierwsze, sama marionetka była jednym z pierwszych animatroników, który również powstał za czasów pizzerii Freddy Family Diner. A po drugie, wszystkie te animatroniki pochodzą z halloweenowego D L C do F NAF cztery, który nie jest kanoniczny. Kolejne pytanie od Feniksa. Kto to Gregory? Dlaczego Vanny go szuka? Jest to postać, która dopiero pojawiła się w uniwersum FNAFa w trailerze do najnowszego FNAFa Security Breach. I moim zdaniem jest to postać, która uciekła, ale nie na długo przed Vanny. Jest to jedno dziecko, które uciekło od grupy, które Vanny zabiła. Vanny próbuje nakłonić chłopca, aby wyszedł z ukrycia, oczywiście tylko po to, aby mogła go zabić. Ale pomimo tego nic nie wiemy o tej postaci i prawdopodobnie nigdy nie przewijała się wcześniej w fabule FNAFa. Kolejne pytanie od Kaspra. Dlaczego Shadow Bonnie we FNAF dwa wyrzuca z gry? Czy to jest błąd gry z jego powodu, czy co? Są takie, jak to powiedzieć, dwie kategorie ataków animatroników. Jeden jest taki, że mamy jumpscare, na przykład Foxy'ego, a drugi atak to pomoc innym animatronikom ku ataku przeciwko nam. Ale Shadow Bonnie i Balloon Boy z FNAFa dwa, Balloon Boy, który jest zarówno we FNAFie dwa, jak i w Ultimate Custom Nightie, jest to animatronik, który nie można nas zabić, ale robi czyn o wiele bardziej brutalniejszy niż zabić nas, pozbawia nas możliwości korzystania z jedynej obrony przed Foxym, czyli oczywiście latarką. Nie wspominając o jego śmiechu, który jest nieustanny, którego jak będziemy słyszeć już we FNAFie dwa, to będziemy go słyszeć aż do swojej śmierci. A sam Shadow Bonnie jest tak zaprogramowanym animatronikiem i to nie jest błąd, aby nam po prostu wyłączył grę, kiedy będziemy się na niego patrzeć. Kolejna tym razem teoria od Tygrysa. Jak w animatronikach wpychano dzieci, to mogły one przestawać działać i dlatego czasami we FNAF jeden można zobaczyć plakat rozwalonego Freddy'ego. Moim zdaniem plakat przedstawia prawdopodobnie sytuację, gdzie dusza dziecka próbuje wydostać się z animatronika, niszcząc właśnie ciało animatronika, w którego dusza dziecka opętała. I moim zdaniem to symbolizuje ten plakat. Kolejne pytanie od Małgorzaty. Bleifox, jak Balloon Boy się porusza za pomocą marionetki, skoro jest w pudełku? W ogóle Małgorzata stwierdziła później w komentarzach poniżej, że ja nie wiem tego, że taki animatronik jak Balloon Boy potrafi sam się przemieszczać. Nawet we FNAF Help Wanted jest pokazane, że ten animatronik ma zdolność do tego, aby się samemu poruszać. Moim zdaniem jedyna rzecz, jakiej marionetka może pomagać temu animatronikowi, to jest to, że szybko ten animatronik ze swojego miejsca startowego we FNAFie dwa szybko potrafi przejść do wentylacji po naszej lewej stronie. Ale czy to jest zasługa marionetki, czy też nie, tego prawdopodobnie Nigdy się nie dowiemy. Ale ten animatronik posiada swój własny endoszkielet i mimo to, że kiedyś mówiono, że ten animatronik jest tylko dekoracją i nie ma możliwości poruszania się po lokalizacji, to potem się okazało, że jednak ma tą możliwość i możemy nawet to zaobserwować we F NAF Help Wanted. Okej, ja bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Wpadajcie na naszą grupę na Discordzie i widzimy się już w przyszłych materiałach. Na razie!